Dzień dobry, Angelika Muchowska. Czas na kolejne wydanie wiadomości z Gminy Dobra. Zapraszam serdecznie. Delegacja Gminy Dobra wzięła udział w uroczystości z okazji 25. rocznicy partnerstwa miast Cromer i Nidda w Niemczech. W jubileuszu wzięły też udział delegacje z Francji, Włoch i Słowenii.
Minęło 25 lat od momentu rozpoczęcia współpracy między miastami Cromer w Wielkiej Brytanii i niemieckim Nidda. Z tej okazji Stowarzyszenie Partnerskie Nidda zaprosiło na jubileuszową uroczystość przedstawicieli wspomnianych miast oraz samorządów z zaprzyjaźnionych gmin z Francji, Włoch, Słowenii oraz Polski. Delegacja z gminy Dobra powitała wszystkich gości poczęstunkiem, serwując m.in. przekąski z paprykarzem, domowe przetwory i wędliny. Uczestnicy spotkania docenili polską gościnność. Burmistrz miasta Nidda Thorsten Eberhardt przywitał przybyłych gości, w tym m.in. radnych i przedstawicieli zaprzyjaźnionych samorządów. W spotkaniu wzięła również udział Lucia Puttrich, minister spraw federalnych i europejskich landu Hesja. Podczas uroczystości przemawiali reprezentanci zaproszonych samorządów, w tym wójt gminy Dobra Teresa Dera. Po przemówieniach przyszedł czas na część kulturalną. Były występy taneczne i muzyczne, rozmowy oraz międzynarodowa integracja. Pod koniec uroczystości na scenie wystąpili srebrzyści akordeoniści, którzy reprezentowali gminę Dobra. Przez następne 2 dni delegacje z miast i gmin partnerskich zwiedzały Niddę i okoliczne miejscowości. Uczestnicy jubileuszu mieli okazję podziwiać m.in. przepiękne ogrody w Fuldzie oraz kamieniołom w Michelnau, który znajduje się na największym obszarze wulkanicznym w Europie Środkowej.
Gmina Dobra została jednym z laureatów kolejnej edycji programu Dobrosąsiedzkiego Wzmocnij swoje otoczenie. Dzięki przyznanemu przez Polskie Sieci Elektroenergetyczne grantowi w wysokości 20 tysięcy złotych na boisku sportowym w Wołczkowie zamontowane zostały nowe piłkochwyty.
Wzmocnij swoje otoczenie to program grantowy skierowany do mieszkańców terenów, na których polskie sieci elektroenergetyczne prowadzą inwestycje lub eksploatują istniejącą infrastrukturę. Celem programu jest wsparcie projektów związanych z rozwojem lokalnej infrastruktury społecznej, aktywizacją życia społecznego i kulturalnego oraz finansowa pomoc w ich wdrożeniu.
Miło mi jest poinformować, że Gmina Dobra została laureatem konkursu grantowego w programie Wzmocnij swoje otoczenie organizowanego przez Polskie Sieci Elektroenergetyczne. Otrzymaliśmy darowiznę w wysokości 20 tysięcy złotych na sfinansowanie wymiany zniszczonych piłkochwytów na terenie kompleksu sportowego w Wołczkowie. Wykonaliśmy w sierpniu tą inwestycję. Wykonany został piłkochwyt częściowo z elementów siatki metalowej, a częściowo z elementów siatki sznurkowej. Dzięki darowiźnie otrzymanej z firmy Polskie Sieci Elektroenergetyczne piłki z terenu boiska nie przedostają się w tej chwili na teren sąsiedni, przez co poprawiło się bezpieczeństwo osób, które korzystają z tego obiektu, głównie małych dzieci. Chciałabym podziękować firmie Polskie Sieci Elektroenergetyczne za docenienie naszej inicjatywy, naszego projektu i przekazanie darowizny na rzecz Gminy Dobra.
W tym roku schronisko dla bezdomnych zwierząt w Dobrej obchodzi swoje dziesięciolecie. Z tej okazji w sobotę 2 września odbyła się urodzinowa impreza, na której nie zabrakło jubileuszowego tortu.
Podczas urodzinowego festynu przygotowano wiele atrakcji dla przybyłych gości i przyjaciół schroniska. Rozstawiono stoiska z rękodziełem oraz dmuchane zamki dla dzieci, można było za darmo zaczipować swojego zwierzaka, były też porady behawioralne i pokazy agility. Dla dzieci przygotowano też konkursy i konkurencje sportowe. Było malowanie uśmiechniętych buziek, wystawa samochodów i charytatywna sesja zdjęciowa. Prowadzono też zbiórkę karmy dla podopiecznych schroniska. Obchody dziesięciolecia schroniska w Dobrej były również doskonałą okazją do znalezienia sobie czworonożnego przyjaciela.
Ostatniego dnia wakacji Ośrodek Pomocy Społecznej w Dobrej oraz Świetlica w Buku zorganizowali festyn na pożegnanie wakacji. Na przybyłych gości czekało ognisko, wata cukrowa, gofry i konkursy sportowe.
Podczas festynu na pożegnanie wakacji w Buku dzieci bawiły się przy muzyce i brały udział w konkursach. Można było upiec kiełbaskę na ogniu, zjeść gofry i rozkoszować się watą cukrową. Frekwencja dopisała i wszyscy uczestnicy bawili się doskonale. Ośrodek Pomocy Społecznej w Dobrej przygotował niespodziankę dla dzieci. Uczniowie otrzymali na zakończenie wakacji wyprawki szkolne.
2 września na terenie sportowo-rekreacyjnym Mierzynianka oraz w bibliotece w Mierzynie odbył się finał projektu Dwa kolory.
Wydarzenie dofinansowano ze środków Biura Niepodległa w ramach programu dotacyjnego Symbole Narodowe Rzeczpospolitej Polskiej.
Finał projektu Dwa kolory rozpoczął się w bibliotece w Mierzynie od wykładu historycznego Krystyny Milewskiej. Następnie odbyło się spotkanie autorskie z Anną Sakowicz, a później spotkanie z historią dla dzieci. Atrakcje przygotowano również na terenie rekreacyjnym Mierzynianka, gdzie zorganizowano historyczną grę terenową. Następnie aktor Teatru Polskiego Piotr Bumaj przeczytał fragmenty powieści Nad Niemnem. Były pieśni patriotyczne, konkursy i zabawy dla dzieci z nagrodami oraz przysmaki z grilla. W dniach od 6 do 15 września w klubie w Dobrej odbędzie się wystawa wszystkich prac konkursowych i warsztatowych przygotowanych podczas projektu Dwa kolory.
To wszystko, co przygotowaliśmy w tym wydaniu wiadomości. Zapraszamy już za tydzień na kolejne.
Poczuj się dobrze w gminie Dobra.